Tramal został wycofany ze sprzedaży na terenie całego kraju z powodu wady jakościowej w zakresie opakowań zewnętrznych. Jak uzasadnia Główny Inspektorat Farmaceutyczny, decyzję podjęto na podstawie otrzymanego wniosku. Jako że w opakowaniach leku wykryto wady, część z nich się rozkleiła, istnieje obawa, że może to wpłynąć na pogorszenie jakości samego medykamentu. G I F podał następujące dane o wycofanej serii Tramalu, choć decyzja o wycofaniu serii Tramalu została podjęta w trybie natychmiastowym, jak podaje Główny Inspektorat Sanitarny, wada opakowań nie stwarza zagrożenia dla życia i zdrowia. Jeśli jednak masz tę konkretną partię leku przeciwbólowego w domu, zwróć go do najbliższej apteki.